GTA 6 będzie o wiele większe, lepsze, piękniejsze, ekscytujące niż możesz sobie wyobrażać. Nie ja powiedziałem te słowa, powiedział to Strauss Zelnick, czyli szef Take-Two. A prócz tego Cyberpunk 2077 trafia do Fortnite'a, powstał Skyrim na Unreal Engine 5, w którego możecie zagrać. Okazuje się, że nowe tytuły wcale nie są tak ciekawe, jak mogłoby się wydawać. Pojawiły się statystyki Steama i sobie na nie dzisiaj spojrzymy. Będzie też kilka innych pomniejszych newsów i teraz mam dla was deala. Jeżeli dobijemy 17 tysięcy subskrypcji pod tym materiałem, no to przez następny rok filmy codziennie o 16:00. A, jeszcze wesołych świąt. Zaczynamy. Serial Arcane to jedna z najpiękniejszych animacji, jakie ja w życiu widziałem. Pierwszy sezon, to zdecydowanie dziewiątka. W drugim niestety już wątki były raszowane, ponieważ ubzdurali sobie, że muszą zamknąć się na dwóch sezonach, nie będą lecieli więcej, bo teraz będą robić spin-offy. Ale generalnie ogromna popularność. Okazało się, że Liga Legend ma coś ciekawego do zaoferowania, no i jest to lore, które jeżeli ubierze się w ładne ciuszki, no to no może to trochę miękko na serduszku zrobić. No ja jestem zachwycony Arcane'em, zwłaszcza tym siódmym odcinkiem drugiego sezonu. Ach. No ale okazuje się, że Arcane jest krytycznym sukcesem, ale czy jest sukcesem komercyjnym? Na Bloombergu pojawił się nowy artykuł, w którym jeden z przedstawicieli Riot wspomniał, że serial skutecznie wyszedł na zero, ale nie odniósł sukcesu komercyjnego pomimo popularności na platformach streamingowych. I tutaj mam swoją teorię, mianowicie sposób dystrybucji na platformach streamingowych jak Netflix jest o tyle problematyczny, że bardzo ciężko tam zarobić porządne pieniądze. To nie jest kino, nie? Tutaj mamy oglądanie w internecie za pomocą abonamentu i nawet jeżeli jakiś film obejrzy się 300 milionów razy, a kosztuje bardzo dużo, to niekoniecznie się zwróci, bo jednak te koszty się tutaj przelicza inaczej. W kinie zawsze wiemy, ile zapłacimy za bilet. Mamy stronki analizujące box office, w których zobaczyć możemy, ile dany film zarobił i czy w ogóle wyszedł na zero, ponieważ te informacje raczej są z przybliżeniem diagnozowane. Mówią dalej, że Riot nie miał odpowiedniej strategii odzyskania wydanych funduszy. Pojawia się tam informacja, która mówi, że dużo widzów serialu założyło konta w Riocie, żeby pograć sobie w ligę, no ale liga jest jaka jest i niestety nikogo tutaj nie zakotwiczyła na dłużej. Ja sam nie jestem w ogóle wciągnięty w LoLa, powiedziałbym, że jestem trochę przeciwnikiem tego i zawsze jak oglądałem sobie Arcane'a, to od fana LoLa nie słyszałem: ej stary, to jest zajebista gierka, chodź w nią zagraj. Tylko słyszałem prędzej: kurwa stary, serial może jest spoko, ale nie graj w LoLa, nie? Pojawia się też informacja, że ponadto przesadzili finansowo, reklamując show i towarzyszące mu ceremonię wręczenia nagród. Serial nie tylko kosztował więcej niż oczekiwano, ale też nie wygenerował takich zysków, jakich zespół oczekiwał. Riot chyba przegapił okazję, bo w LoLu pojawiło się jedynie kilka skórek postaci nawiązujących do Arcane'a. Ale tutaj też trzeba brać poprawkę na to, że ten serial będzie wisiał na Netflixie długie lata i tantiemy będą się pojawiać, ludzie to będą oglądali, więc bardzo możliwe, że ten zysk będzie cały czas rósł. Jeżeli będzie pojawiał się jakiś spin-off, jakiś nowy serial w tym uniwersum, to ci ludzie, którzy chcą sobie odświeżyć Arcane'a, będą do niego wracać. Na tym właśnie to polega i nie ma co na razie skreślać, może jeszcze wyjdzie na plus. The Elder Scrolls 6 został zapowiedziany w 2018 roku, czajcie to. Od tamtej pory Bethesda zdążyła wydać Starfielda, który całkowicie zakopał hype na nadchodzącego TESa. I są fani uniwersum, są fani poprzedniej gry, więc ziomek sobie postanowił zrobić Skyrima na Unreal Engine 5. Demo co prawda, ale no, można sobie pobrać i w nie pykać. Praca należy do niejakiego Grega Coultharda i możemy zobaczyć sobie na wideo prezentujące, jak to wygląda. Powiedział, że jego zadaniem nie jest to, żeby przystosowywać grę do nowej grafiki, tylko używając starych asetów zbudować gierkę właśnie na Unreal Engine 5. Jego założeniem było sprawdzenie, czy jest szansa Żeby przynieść tak dużą mapę, jaką oferuje Skyrim, na silnik Epic Games. Johnny Silverhand chyba przewraca się w grobie, bo jego postać pojawiła się w korpogierce nazwanej Fortnite.
Widziałem, jak korporacje zabierają farmerom wodę, a potem ziemię. Jak zmieniają Night City w maszynę do łamania ludzi, do drenowania ich z pieniędzy, ze szczęścia, z marzeń. Od dawna kontrolują nasze życie, a teraz chcą sięgnąć po nasze dusze. Ja wydałem im wojnę nie dlatego, że uwiera mnie kapitalizm i nie z żalu za dawną Ameryką.
CD Projekt Red nawiązał współpracę po raz kolejny zresztą z Epic Gamesem i tym razem nie Wiedźmin, a V oraz Johnny Silverhand trafiają jako skiny do Fortnite'a. Ciekawa tutaj hipokryzja się wyjeżdża. Johnny finalnie stał się korpoproduktem, stał się relikiem, którego można wcisnąć sobie do gierki. Smutne to jest, patrząc na to, co gadał w Cyberpunku.
Rozczarowanie, gniew, gorycz, strach.
Data premiery nie jest oficjalnie znana, ale jeżeli się pojawi, to nie będziemy o tym informować. Nie chce mi się o tym gadać. Subskrybujcie kanał. Idziemy dalej. Jest teoria, o której mówiliśmy wam w tym materiale, że Grand Theft Auto 6 doczeka się swojego drugiego trailera już 27 grudnia tego roku. I tak się składa, że prezes Take-Two, czyli Strauss Zelnick, po raz kolejny opisał GTA 6 w samych superlatywach. Powiedział on, że gra będzie o wiele większa, o wiele lepsza, bardziej ekscytująca i piękniejsza niż możemy przypuszczać. To nie jest pierwszy raz, kiedy on wychodzi przed szereg i mówi właśnie takie rzeczy. Wiadomo, że jest on szefem Take-Two, szefem wydawcy Grand Theft Auto 6 i będzie to hypował, jak tylko może, bo on ma wyrąbane, czy powie prawdę, czy nie powie prawdy. Może on liczy na to, że tak to będzie wyglądało, ale wiadomo, że takie gadki to tylko marketingowe pierdzielenie. Dodał też, że wszyscy myślą, że wiedzą, czego się spodziewają, ale to, co zobaczą, jest większe, lepsze, piękniejsze. To dalej są ogólniki, z których nie możemy nic wyciągnąć. No ale co? No, nie ma innych newsów. <laughs> Nic nie było, kurwa. Nic nie było, przysięgam. Na Steamie pojawiło się podsumowanie roku, które pokazuje nam, ile graliśmy w dane gry w tym roku, pokazuje miesiące, w których nabiliśmy sobie najwięcej godzin, mamy podziałki i tak dalej. Każdy z was może to sprawdzić na głównej stronie Steama, ale ja chciałbym się skupić na tym, że gracze w bardzo małym procencie grają w ogóle w gry wydane w 2024 roku. Ostatnie 12 miesięcy było całkiem obfite w nowe premiery, zarówno te słabe, ale również te dobre. Końcówka roku chyba najbardziej oddała, bo pojawił się Marvel Rivals oraz Path of Exile 2 i obie te gry zaliczyły około 500 tysięcy graczy grających w jednym momencie na Steamie. Z takich większych premier w tym roku, no to jeszcze Palworld się pojawił, Black Myth Wukong oraz Elden Ring Shadow of the Erdtree. Ale wyobraźcie sobie, że to wszystko to było tylko 15% użytkowników. Tylko 15% użytkowników Steama grało w gry wydane w 2024 roku. Reszta, czyli 85%, są zdominowane przez gry wydane w zeszłych latach. 47% graczy poświęciło swój czas na gry wydane od roku 2017 do roku 2023, a 37% grało w tytuły sprzed nawet 8 lat lub więcej. Tak zwane klasyki. Czyli w tym roku więcej osób, i to znacznie więcej, grało w klasyki niż w gry wydane w tym roku. Mimo wszystko, porównując to do 2023 roku, no to jest więcej procent. Więcej osób gra w gry wydane teraz, bo w poprzednim było to jedynie 9%. Za to w 2022 było to aż 17%. No a najczęściej granymi tytułami na Steamie są obecnie starsze, darmowe tytuły jak Counter-Strike 2 oczywiście, Dota 2, czy chociażby PUBG. Idziemy dalej. Crimson Desert, czyli gra mieszanka praktycznie wszystkiego, co znacie. Wyobraźcie sobie wszystkie najpopularniejsze gry, wyciągnijcie z nich niektóre elementy i złączcie w jedność. Wtedy wyjdzie Crimson Desert, czyli nadchodząca gra od twórców Black Desert Online. Gra jest zapowiadana od bardzo dawna, trailery wyglądają naprawdę solidnie, jednak jeżeli wejdziemy już i obejrzymy coś dłuższego, jakiś gameplay, no to widzimy tam masę niedoróbek, masę downgrade'ów graficznych, ale na przykład widzimy też tam bardzo ciekawie wyglądający combat, przyjemną reżyserię podczas cutscenek, dubbing niczego sobie. Gra będzie debiutowała w 2025 roku, a my dostaliśmy wymagania sprzętowe. Widzicie je teraz na ekranie i w rekomendowanych możemy zauważyć procesor AMD Ryzen 7 7700X albo Intel Core i7 13700K z 16 GB RAMu. Rekomendowana karta graficzna to jest GeForce RTX 4070 Super. Ta gra wcale tak ładnie nie wygląda. Co tu się stało? 4070 Super? Rekomendowana? No ale to jest ciekawe, bo najniższe wymagania sprzętowe to 1060 GTX. Co to jest za przestrzał ogromny? A, i gra będzie ważyła 100 GB, a ja idę zbierać na nową kartę graficzną. To tyle na dzisiaj. Życzcie sobie wszyscy w komentarzach Świąt Bożego Narodzenia, tak? Cześć, cześć, idę.